Czytelnia Miejskiej Biblioteki zmieniła się w Wiejską Izbę Boryny, bohatera chłopów Reymonta, w której odbywał się obrzęd kiszenia kapusty. Zadbano również o odpowiednią piękną scenografię utworzoną m.in. z glinianych naczyń kuchennych, drewnianych płotów i tkanin z ludowymi wzorami. Obrzęd kiszenia kapusty rozpoczął muzycznie zespół śpiewaczy Czeremcha, działający przy filii bibliotecznej w Rudzie. Następnie odczytano fragment Chłopów Reymonta traktujący o tym, jak wyglądały przygotowania oraz praca na wsi podczas kiszenia kapusty. Członkowie zespołu wraz z prowadzącą warsztaty Justyną Błaszczak odegrały scenę rozmów kobiet wiejskich i zabrały się do pracy. W warsztatach wzięli udział m.in. podopieczni Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie, którzy szatkowali kapustę. Z czasem do pomocy włączyli się kolejni uczestnicy tego wydarzenia. Warsztaty w czytelni Miejskiej Gminnej Biblioteki Publicznej upłynęły w klimacie ludowości dzięki przyśpiewkom zespołu Czeremcha. Niezwykła atmosfera wspólnej pracy i dobrej zabawy sprawiła, że na zakończenie obrzędu wszyscy uczestnicy wspólnie zatańczyli i zaśpiewali na ludową nutę. Warsztaty odbyły się w ramach projektu pod nazwą Październik z Reymontem, dofinansowanego ze środków Łódzkiego Domu Kultury, Instytucji Kultury Samorządu Województwa Łódzkiego.